Cześć, jestem Cezu, a to jest Brawl Stars. I dzisiaj otwieram 100 Starr Dropów. Na początek taki jeden. To w sumie 101. 101. To gwarantowanych na razie. Na pewno. Ale teraz patrzcie. 100 Starr Dropów. Otwieramy. Nie przedłużamy. Bardzo rzadki. PD. Epicki. Okienko, okej. <gasps> Epicki. Kurka monety. Ściszę sobie to. <gasps> Epicki. I? Golca. <gasps> Mityczny! O, a nie skin.
I am guided by the spirits.
Mam nadzieję, że to się nagrywa. <gasps> Epicki! Skinek? Jakiś dobry? Ale fajnie, że ten skinek do Bo. Też rzadko gram Bo. I teraz na hita otworzę. I uwaga, pu! Bardzo rzadko. Dobra. To teraz tak. Co ja miałem powiedzieć? A, ten. Że teraz się kręcę i otwieram. Zakręcę się 5 razy. 1, 2, 3, 4, 5.
Super rare.
Kurka.
Super rare.
O, fajna emotka.
Mythic.
O. Ale... Słaby teraz. Mam lepszy, który ładuje ulta. Gdyby to się tak jeszcze nie lagowało. Teraz otwieram. Tak. No. Teraz tak. Nosem. Poczekaj. Na chwilę zdejmuję słuchawki. I teraz otwieram. Teraz otwieram łokciem. Dwa razy przez przypadek. I uwaga.
Super rare.
Bardzo rzadko. Poczekajcie. Zakładam słuchawki.
Mogłem nie w tym momencie, bo musiałem zdjąć, bo mikrofonem ten. Słabo. Epicki? No może być. Epicki. Nie chcę smutnych emotek, mam ich tyle. Po co mi więcej?
Rare.
Teraz otwieram znów na hita.
Super rare.
Kurka. Teraz szybko walę epicki.
Epic.
Teraz poczekam i zobaczę. Primo, fajna.
Super rare.
Emotka.
Rare. Super rare.
Nic błyska tak. <gasps> Legenda! Legenda!
I go now.
Grom! Zadymiarz! Zadymiarza mam! Najgorsze jest to, że z tego nie mogę wyjść. To nie skin do Bonnie. Ja już poznaję po cieniu. Ty. O Jezu. To pewnie jeszcze wejdą z dwie legendy.
Rare. Rare.
Cały czas też rzadkie.
Super rare.
Szkoda, że nie dostałem tych 100 legendarnych.
Super rare. Epic.
Epicki! A wiecie co? Ja się tutaj, o, położę. Telefon położę. O. I tutaj teraz zaklikam, o.
Rare. Rare.
A czujecie, że raz, teraz mi tak podskoczyło na legendę, tak raz za jednym klikiem.
Rare.
I to przy tym stardropie wydropiłem Amberka.
Rare.
Teraz pięścią.
Rare. Epic. Rare. Super rare.
Right.
Rare.
Punkty ulepszeń, okej, może być. Punkty ulepszeń to ja mogę. Golda bym chciał, Golda to też mogę, bo ostatnio często mi brakuje golda do ulepszenia i do innych rzeczy. To przyjmuję. Golda z małą chęcią, ale też przyjmuję. No proszę. Niech wypadnie jeszcze jakaś legenda. Okej. Cały czas ten głos. Nie no, nie wierzę. Czemu nie chcę tego rzadkiego? Great, great, great.
Super rare.
Super great. Poczekajcie, poprawiam słuchawki, bo coś mi się te słuchawki, o. Epicki, może coś? Fajne, od Asha. Ja nawet nie mam Asha, a dostałem... Tak się da w ogóle? Że nie mam Asha, a dostałem emotkę od Asha? Chyba że już gra zapowiedziała, że zaraz dostanę. Jak tak, to fajnie. Ile tych star dropów? Wyliczycie? Ej, napiszcie w komentarzu, ile teraz mam star dropów. Teraz, ile już otworzyłem? Około ilu? Jak myślicie? Niech jakiś kozak napisze. Bo ja nie wliczyłem, ile mi jeszcze zostało. A jeśli tak przez przypadek kliknę, a już się skończę i kliknę i przez przypadek kupię jakąś ofertę. Na przykład 2000 gemów. <gasps> Kredyciki to ja biorę. <gasps> A nie, <laughs> to może legenda albo mityk. Ej, mityki też są rzadkie. Ja mam szczęście ogólnie <gasps> do mityków właśnie. Na Gus, skin do Gusa.
This could get dangerous.
Wiedziałem, że właśnie ten. Jak... <gasps> Nie, no po prostu to jest jakieś... No, nie wiem, nie, chyba nie. Wolę tak. Wolę inny gadżet. Ja mam szczęście do mityków. Do legend mam małe.
Super rare. Super rare.
I kto chce ze mną pograć, piszcie swoje ID. Wbijajcie do mojego klubu. Cezuik się nazywa. Na razie słabo, ale wy możecie pomóc. Nie mogę wam pokazać, bo tutaj się z tego nie da wyjść.
Super rare.
Epicki coś może? Epicki? Może coś znów? Ja mam szczęście do właśnie epików i do mityków. Bez epickiego to są bardzo małe szanse, ale można wydropić skina. A skiny to ja lubię dostawać. Co jest? Goldzik też mi się przyda. Myślę do tego golda. Jezu, ile tego golda?
Super rare.
To będzie gold? No nie. Jessie. O, fajna nawet.
Rare.
Tada.
Mythic.
O! Okej, potrzebne, bo ja miałem słabszy gadżet. Zmienię se.
Super rare. Rare.
A no i subskrybujcie, lajkujcie, co wam szkodzi.
Super rare.
Ej, teraz robimy wyścig na łapeczkę w górę. Czy ja, otwierający 3 star dropy, czy wy klikający łapeczkę w górę? I subika tam na dole. Dobra, uwaga. 3, 2, 1, startuję. Dobra, szybciej. Następny. Epicki. I teraz ostatniego otwieram. I... Nie, no musieliście zdążyć.
Rare.
Dobra. One się nigdy nie kończą. Kiedy będzie koniec? Pewnie jeszcze 50 nie otworzyłem. O, koniec. Ale... Okej. Koniec. Ale... Nowy zadymiarz. Mogę wymaksować Surge'a. Mogę ulepszyć każdą postać. Na pewno Gromika se trochę ulepszę.
It is time for party!
Nie, nie stać już mnie.
Mission successful.
Na piąty level i wystarczy.
Optimism is lack of information.
Dobra, szósty.
The pan flute is in the kitchen.
Nani sobie chyba też ulepszę. No chyba tak. Potem Nani sporo gram. Gasa se ulepszę. Byrona se ulepszę.
Try my latest concoction.
Jeszcze mam trochę punktu ulepszę.
Enjoy your treat.
I co sobie dodam do Byrona? Byron wykorzystuje jedne ze swoich strzałów, aby przez 3 sekundy zwiększyć punkty życia o 960 na sekundę. Nie rozumiem tego, chyba to.
Przy następnym ataku Byrona wystrzeliwuje wiele rzutek, czyli 3 rzutki, zamiast jednej. Przy czym każda zadaje 25 mniej obrażeń i przywraca 40% mniej zdrowia. Nie rozumiem tego, ale chyba se to wezmę. Nie no. Tego nie zrozumiem. Byron wykorzystuje jedne ze swoich strzałów, aby przez 3 sekundy zwiększyły PD życia. Co chyba to będzie lepsze, wiecie? Jeszcze do gasa muszę sobie kupić.
You should be more careful.
Wsiąść w powietrze wszystkie niezebrane duchy, zadając 100, 600, 1600 punktów obrażeń pobliskim wrogom. Czy to? Gus traci 5 życia, ale natychmiast zyskuje 100% ducha. Ładunki numer 3. Aha, czyli 5 mi zabiera procent życia, czyli jakby to mi będzie dawało 95%. To mi będzie dawało 90% życia. Ale procent czy życia? To chyba wezmę to.
Pathetic!
You should be more careful.
Skina sobie od razu przełączę.
He is gonna get you.
Here comes the big boom!
No jeszcze go ulepszę.
Don't rush the horses.
Grom wrzuca bomby gromowej wieżą, strzelając, która pozwala wszystkim sojusznikom widzieć W gąszczu na dużym obszarze wieża strażnica traci powoli punkty życia. Przy następnym ataku Grom szybko rzuca 3 po kolei. Rzuca 3 po kolei. A na razie mnie w ogóle nie stać. Zagram sobie raz tym nowego zadymiarzem.
Not in my own plate!
Jeszcze zgadnę z 2 stardropy. Gdy wygram, ale raczej wygram. Ej, to ja dzisiaj otworzę 103 stardropy. Gdy teraz wygram. Fajnie będzie.
More walking, less talking.
Ogólnie Grom jest dla mnie słaby, ale że go wydropiłem teraz, no to czemu nie? Głupi. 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 A ten koleś jest taki głupi. On tutaj jest. Ult jego jest fajny.
I will show you where lobsters spend winter.
O, udało mi się. Dzięki ultowi. O nie, Charlie. To spaliła swojego ulta.
I am in chocolate!
Dobra. Wygram to, bo taka Jackie. Ej, ja zawsze tak robię, że po prostu czekam. No bo co? Tak se, o, żeby każdy mnie widział. No bo co? Ona se może uciekać. Ona grała. Ona na pewno się ten. Tak mi się. No i oczywiście jeszcze dwa star dropy. Ale dostałem tylko jedną legendę. To jest z tych star dropów 103.
No myślałem, że jeszcze będzie Star Drop. No ale nie tym razem. Widzimy? No i tutaj jest mój klub, wam już pokazuję. I proszę dołączajcie, bo na razie słaby. Oceniam po pucharkach, ile ktoś ma pucharków. Ja jestem dowódcą i dołączajcie, bo ja na serio niedługo odejdę z tego klubu. Mogę odejść. No, subskrybujcie, lajkujcie. Wymagane 7,5 tysiąca, czyli 7500. Mam 51 postaci, 12 tysięcy pucharów, bo dostałem gromika. Gromika. No, to widzimy się w następnym odcinku. Kto chce ze mną pograć, piszcie swoje ID. A, zapomniałem. Jestem Cezu. Tak? No. Ps. Na początku tam wreszcie coś tam, coś tam, co Star Dropów, nie? No i to był Brawl Stars. Subskrybujcie, lajkujcie. Pa.